Chcielibyśmy Państwa zaprosić na nowy cykl spotkań z tradycją, zwyczajami i obrzędami pod hasłem TradycjoTeka. Dziś 2 lutego, a więc Matki Boskiej Gromnicznej. Jest to nazwa katolickiego święta Oczyszczenia Najświętszej Maryi Panny. Nazwa pochodzi od gromów, przed którymi strzec miały stawiane podczas burzy w oknach zapalone świece. Niektórzy widzieli tu też znaczenie symboliczne. Maryja czczona jest jako łamiąca strzały gniewu Bożego, który symbolizują również gromy. Ze świętem Matki Bożej Gromnicznej kończy się w Polsce okres śpiewania kolęd, trzymania żłóbków i choinek. Kończy się tradycyjny, a nie ten liturgiczny. Ten skończył się świętem Chrztu Pańskiego, okres Bożego Narodzenia. Liturgia po raz ostatni w tym roku ukazuje nam Chrystusa Dziecię. W toku poszukiwań udało nam się dotrzeć do dawnej polskiej legendy, mówiącej o tym, że Matka Boska w lutowe noce chodzi po polach i miedzach z zapaloną świecą. Chroni oziminy przed wymarznięciem i oświetla drogę zbłąkanym podróżnym. W wędrówce tej towarzyszy jej obłaskawiony wilk, zwany Gromniczym, którego Najświętsza Panienka ocaliła litościwie przed rozsierdzonymi chłopami, skierowała na drogę dobra i uczyniła swoim sługą. Scenę pięknie obrazuje wiersz, który przedstawimy w formie miniteatrzyku techniką bajkoszybaj. Zapraszamy serdecznie.
Kazimierra Iłłakowiczówna, Wilk Gromniczny. Szła Najświętsza przez bór panienka, miała płaszcz błękitny, białą sukienkę i szło wilczysko chytre, przyczajone, przemarznięte za świętą panną. Wilka szukali z kłonicami, jak go znajdą, kości mu połamią. Zeżarł zeszłej zimy cielę białe, prześliczne, w samą Gromniczną. Spotykają chłopi świętą podróżną, zdejmowali czapki, patrzą na próżno. Wybacz nam, pani wspaniała, czyś wilka nie widziała?
Zjadł on sierotce Jasi jagnię chude, zagryzł wołów w stajni i psy po budach. Wielka twa łaska, matko, straszna jego ohyda, więc nam go wydaj. Anim go szukała, anim go wydam, patrzcie lepiej po sercach, to się wam przyda, bo to właśnie, a nie wśród ścieżyn wilk leży. Poszły rosłe chłopiska, milcząc do chałup. Ogląda się panienka po śniegu białym, ogląda się wszędzie, aż spod płaszcza jej milczkiem wylazł łeb wilczy. A tuś mi, dławico jagniąt bezdomnych? Katom cię wydać byłabym skłonna, tylko że nad twą wilczą niedolą serce mnie boli. Skroś sam znalazł moją opiekę, zostań już przy mnie, bo gdzie uciekniesz? Będziesz mi za to roztropnie służył zimą w podróży. Odtąd chodzi wilk z Matką Najświętszą wiernie przez śniegi puste, zawiane ściernie, pełniąc wśród nocy mroźnych i długich różne posługi. A kiedy jasną gromnicą świeci Panna Przeczysta pośród zamieci, tuż i gromniczny wilk za swą panią jarzy ślepiami.
W ikonografii ludowej Matka Boska Gromnicza przedstawiana jest także z wilkiem i koszyczkiem lub leżącym u jej stóp gniazdkiem ze skowronkami. Wierzono bowiem, że w tym dniu po raz pierwszy mimo mrozu powinien odezwać się skowronek. Panowało przekonanie, że to połowa zimy i ukryty w ziemi robak odwraca się w drugą stronę, sposobiąc się w ten sposób do wyjścia z kryjówki. Obserwacje gromnic były również wróżbą na cały rok. Na przykład, gdy z gromnicy w kościele ciecze, zima jeszcze się powlecze. Gromnica zimy połowica. Gdy słońce świeci na gromnicę, to przyjdą mrozy i śnieżyce. Szron pokrywający drzewa obiecywał obfity plon w sadach. Gdy na gromnicę roztaje, rzadkie będą urodzaje. Gdy na gromnicę mróz, będzie dużo zbóż. Praktykowanymi zwyczajami w naszym regionie było wykonywanie znaku krzyża gromnicą po powrocie do domu z kościoła oraz błogosławienie całego swojego dobytku w stajni.
Podczas burzy z piorunami stawiano zapaloną gromnicę w oknie lub na stole, przy którym gromadzili się domownicy lub obchodzono z nią całe obejście. Warto wspomnieć przy tym, że nazwa tej świecy wywodzi się od rzadkiego w staropolszczyźnie przymiotnika gromny. Oznacza to huczny, grzmiący. Gromnica miała chronić dom od gromu. Wkładano ją również w ręce umierającego. Zapalano ją podczas obrzędu ostatniego namaszczenia. Zachęcamy również Państwa, dorosłych, dzieci, małych i dużych, do obserwacji przyrody, zapisywania tych spostrzeżeń, a następnie sprawdzenia, ile z nich udało się sprawdzić za kilka miesięcy. W wielu domach z całą pewnością znajdą się ciekawe zdjęcia lub przedmioty nawiązujące do naszych spotkań. Gorąco zachęcamy do dzielenia się nimi. Czekamy na Was w Gminnym Centrum Kultury w Gogolinie. Zapraszamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.